No, jesteśmy w mieście Richmond Hill. To jest na północny wschód od Toronto i właśnie wjeżdżamy na tą płatną autostradę 407. Jedziemy aż na zachód, jedziemy do Mississaugi, do polskiego sklepu. Delikatesy polskie. Nazywa się Edis Meat Market, czyli do Edisa tak zwanego, jak mówimy tutaj. Jeżdżę tam od lat. Fajnie tam jest jakoś tak, człowiek się przyzwyczaja do pewnych rzeczy i mają dobre wędliny, niezłe mięso i takie różnego rodzaju polskie, jakieś tam ogórki i takie inne rzeczy, dżemy jakieś i takie rzeczy. Więc przyjemnie tam zakupy robić, ceny są rozsądne. Bierzemy tą autostradę, bo no to jest spory kawałek tą autostradą, będzie 45 km całej tej trasy, co by oznaczało rachunek pewnie koło teraz w godzinach szczytu, bo rachunek koło 30 dolarów byłby, także normalnie bym tego nie zrobił, ale mam teraz promocję godziny szczytu, jak wjadę w godzinach szczytu na autostradę, to mam ten przejazd za darmo, więc oczywiście chętnie skorzystam, bo to mi zajmie około pół godziny przejechać ten kawałek, a jakbym pojechał normalną autostradą 401, to by zajęło co najmniej dwa razy dłużej, jak nie 2,5 raza dłużej. Więc wszystko się ułożyło dzisiaj bardzo dobrze.